Czołem! Dziś zakończyłem swoje burzliwe zmagania na Mistrzostwach Polski w Zakopanem. Ten film będzie o ostatnim etapie, ostatniej przygodzie w tym turnieju. I co? Grałem dzisiaj znowu z bardzo młodym zawodnikiem, 11-latkiem lokalnym z Zakopanego. Zawodnik klubu. Nie było na sali jego rodziców, tylko był po prostu opiekun z klubu. No, bardzo energiczny młody <laughs> zawodnik, że tak powiem. No i ogólnie jak udawałem się na tę partię, to już miałem takie zmęczenie trochę tym turniejem. I no zasadniczo to już byłem w miarę zadowolony z wyniku, który osiągnąłem przed ostatnią rundą, więc tak zupełnie bez presji szedłem na tę ostatnią partię i stwierdziłem, że no jak będą jakieś remisy w opcji czy coś, to będę proponował, nie będę tam na siłę przepychał nic. Tak bez presji, na luzie zupełnie. No ale cóż, jak to w życiu i w szachach bywa, plany to jedno, a to co wyjdzie, no to nieraz jest coś zupełnie odmiennego. I tak też było w tej partii. Przeciwnik, ja grałem bierkami koloru czarnego. Wszystkie do tej pory gry czarnymi miałem przegrane, bardziej lub mniej, no ale jednak przegrane. <laughs> Także też jakby to powodowało, że tutaj nie czułem się stroną, która powinna naciskać. I co? Przeciwnik zaczął od E4, ja odpowiedziałem C6, przeciwnik D4, ja D5, czyli mamy obronę Caro-Kann i przeciwnik tutaj zagrywa skoczek na C3, ja wybijam, on odbija. To ogólnie wszystko idzie z teorii, to jest teoria po prostu. Ktoś kiedyś już tak ustalił, że tak można grać i to jest solidne i po prostu pierwszych ileś ruchów można lecieć z pamięci. No i akurat tutaj przeciwnik po prostu zupełnie wszedł mi w przygotowanie i te wszystkie ruchy zupełnie graliśmy od ręki. On to znał, ja to znałem. To jest wariant Tartakowera. No i ogólnie tutaj sytuacja wygląda tak, że ja będę dążył do krótkiej roszady szybkiej. Będę rozgrywał gońce, tu gdzieś skoka wrzucał do gry. Taki, no będę budował sobie taką twierdzę, która jest mega ciężka do zdobycia. W teorii tu mam zdublowane piony, ale W tej konkretnie pozycji to te piony nie są słabe, one są mocne, wspierają króla dodatkowo i jeszcze dodatkowo, no generalnie zasada jest taka, że bije się do centrum, czyli tutaj po zbiciu skokiem powinienem w teorii, tak, no, powiedzmy zgodnie z teorią, odbić tym pionem z G, ale to idzie wariant z Tartakowera, który znam, więc tego się trzymam. No i tu przeciwnik się rozgrywa. To no ogólnie przewinę po prostu te ruchy, bo tu nie było jakichś większych zaskoczeń, dziwnych ruchów. To wszystko są jakby prawidłowe ruchy, nie ma żadnych dziwnych rzeczy. Tu włączam wieżę do gry i ona tutaj jest na otwartej linii, także jest mega dobrze ustawiona. I tutaj pierwszy ruch, który przeciwnik zszedł z tej teorii mocno, czyli ten hetman na D2, to jest w porządku jak najbardziej ruch, aczkolwiek mniej grywalny, mniej popularny może, o w ten sposób. I co, ja tu włączam gońca do gry. No i tutaj generalnie po tych wszystkich ruchach, no to obaj mieliśmy ciągle czas dodawany jeszcze, tak jak zaczyna się grę z godziną 30 na zegarze, to tutaj przeciwnik miał, nie wiem, z godzinę 33, ja z godzinę 32. Także no wszystkie ruchy od ręki, a po każdym ruchu jest 30 sekund dodawane, więc no, mega szybko nam się ten czas nabijał. No ale przeciwnik w tym momencie zaskoczył i zagrał długą roszadę, czym totalnie mnie zaskoczył, bo no, jakby wcześniej robił wszystkie ruchy dobrze z teorią, a teraz zagrał długą roszadę, która jest totalnie słaba, bo po prostu ten król tutaj jakby jest mocno, no jest po prostu łatwy do atakowania. No i ogólnie ja tutaj się tak zdziwiłem tym zagraniem, <laughs> że nie zauważyłem, że przecież tutaj wisi pionek, no mogłem go po prostu zbić. Zagrałem skokiem. Od razu jak zagrałem skokiem, zadziałała stara zasada, czyli jak postawię bierkę, to widzę, że można było coś lepiej zrobić. I zobaczyłem, że kurczę, no przecież można było to zagrać. Ale przeciwnik tutaj zagrał H3. I teraz no to już stwierdziłem, że kurczę, no czemu on mi daje tego pionka, nie? O co chodzi? No i ogólnie się bałem jeszcze teraz zbić, bo bałem się, że jak zbiję tutaj, On mi zagra tutaj, to potem będzie mi podchodził królem i może mi zdobyć gońca. Ale totalnie nie widziałem czemu. Ale no, wtedy grałbym tutaj gońcem na A3, no i byłoby po partii, bo to byłby mat po prostu. <laughs> Nie miałby gdzie odejść, więc nawet nie mógłby tak zagrać. I tego nie widziałem od razu. No i ogólnie od tego momentu, gdy poszła ta długa roszada, no to zaczęły się totalne dymy. Tak jak była pozycja totalnie zapowiadająca remis, nic się nie będzie działo w tej partii, to on zrobił długą roszadę, no i zaczęło się dymić. Ostro dymić. No i tutaj postanowiłem zagrać jeszcze na A5, bo właśnie nie wiem, no może to już było takie zmęczenie, nie wiem dlaczego takich prostych rzeczy nie widziałem, że mogę po prostu zbić tego piona, tylko się tak strasznie obawiałem tego. I tutaj zagrałem z ideą, że jak zbiję i potem przeciwnik by mi zamknął, no to mogę tu podejść pionem, no i wtedy zawsze jakoś się obronię tym gońcem. Więc taka była idea i żeby ruszać na króla. No i ogólnie też jest taka zasada szachowa, że przy przeciwnych roszadach, czyli ja miałem krótką roszadę, przeciwnik zrobił długą roszadę, to wtedy zaczyna się taki wyścig. Wyścig polegający na tym, kto pierwszy dotrze do króla przeciwnika. No i ja ruszałem na skrzydle hetmańskim, a przeciwnik na skrzydle królewskim. Więc wtedy zazwyczaj ruszają piony i to jest no, taki prosty plan na grę. No i tutaj faktycznie <laughs> przeciwnik też ruszył. No ale teraz to już totalnie no, musiałem wziąć tego pionka w końcu na A2. No i jestem z pionem na czysto do przodu, przeciwnik ma zero rekompensaty zupełnie. Także ogólnie to, że nie zbiłem od razu, to totalnie nic nie zmieniło w tej partii, bo przeciwnik nic z tym nie robił i w sumie tylko wzmacniam swój atak tym, że zbiłem dopiero teraz, bo już jestem tu bliżej pionkiem, skok się rozegrał, więc jakby to tylko wzmacnia atak. No i przeciwnik dalej uparcie mi tutaj atakuje. No i ja też idę tym pionem. Ten mój pion z linii A jest teraz naprawdę szybki, jest w sumie nie do powstrzymania zupełnie. No i też ta wieża tutaj za chwilę będzie istnym <laughs> monstrum, można powiedzieć, bo jest w tej chwili na półotwartej linii, ale ten pionek idzie wspierany przez wieżę. Jeśli przeciwnik chciałby jakoś wymieniać tego pionka, no to tutaj przy takim położeniu króla i przy takiej wieży, no to nie może być dobra pozycja dla przeciwnika.
No i przeciwnik tu dalej uparcie cały czas kontynuuje swój atak, no ale ja jestem tutaj generalnie szybszy po prostu. Tu jeszcze odszedłem gońcem, żeby w razie co móc odbijać jakieś piony. No i też nie umożliwić, żeby ten pionek, znaczy to w sumie w pierwszej kolejności, żeby ten mój pionek z A mógł iść aż do końca. No i przeciwnik tu zbija, no ja postanowiłem to totalnie zignorować. Idę dalej po prostu, no bo jakby przeciwnik nic nie zrobił zupełnie, no to po prostu dorabiam hetmana i matuję. Także przeciwnik tutaj musiał jakoś zareagować, postanowił tutaj pchnąć tego piona. No gdzieś tam blokuje mi tego gońca i robi miejsce dla króla w przyszłości, bo właśnie zagrywam A2, no i teraz król tutaj może podchodzić i w tej chwili nie mogę dorobić piona, no bo po prostu jest zbity i tyle z ataku. No i tutaj się zastanawiałem trochę, co zrobić. Stwierdziłem, że przeciwnik jakoś tak gra zupełnie wszystko od ręki, bez zastanowienia. No to spróbuję wrzucić mu szacha i zobaczę, co będzie. No ale tutaj akurat dobrze zareagował, odszedł na jedyne możliwe pole królem, bo jeśli odszedłby gdziekolwiek, to po prostu tu wchodzę z szachem i za chwilę są problemy wielkie. Znaczy no, od razu nie, może nie, o, bardziej jakby odszedł tu, tu bym go szachował. On nie mógłby się zasłonić pionem, musiałby odejść i król by się tam strasznie poniewierał i gdzieś by, myślę, wszedł w siatkę matową finalnie. Także musiał tutaj odejść. Ja w tym momencie na spokojnie odbiłem skokiem i już miałem taką ideę, że w przyszłości mogę zagrać sobie skoczkiem na D5, tylko po to, żeby móc tutaj przestawić gońca i wtedy jakby partia, no, łapie hetmana, bo król jest w tej chwili odcięty przez tego piona. I jeśli tutaj po tej przekątnej go zaatakuje, no to jest zamatowany, więc no, pozycja króla tutaj przeciwnika jest fatalna. Przeciwnik tu zagrywa wieżą jeszcze, patrzy na mojego króla, cały czas próbuje robić jakiś atak na siłę. No i ja tutaj trochę tak nie musiałem się tym przejmować za bardzo, co on robi, ale dla świętego spokoju zagrałem G6, żeby na pewno żadne poświęcenie wieży nie działało po prostu. Ogólnie tutaj ta pozycja jest tak dynamiczna i jest tyle motywów taktycznych, że naprawdę było aż męczące, żeby wszystko nadążyć liczyć.
I już potem, jak zobaczyłem, jaką mam przewagę pozycyjną, no to stwierdziłem, że nie jestem w stanie jej wypuścić w 2-3 ruchy, więc mogę spokojnie trochę się zabezpieczyć i wtedy przystąpić już do tego finalnego ataku. No i przeciwnik tutaj dalej uparcie cały czas coś próbuje się zakręcić wokół tego mojego króla, no ale teraz właśnie wchodzi skoczek D5, no i jedyną dobrą reakcją, taką naturalną, było, żeby zagrać tu pionem na G5. Nie tu. Co ja mówię na G5? Pionem na C3, żeby mi uniemożliwić zagranie tutaj gońcem. No ale w partii poszło co innego. Ogólnie, gdyby ten jego król był bezpieczny, no to to jest jak najbardziej w porządku ruch, bo ten goniec totalnie odcina mojego króla i robi tu świetną robotę. Ale w tym wypadku po prostu raz, że jest konkret, bo ja zagrywam gońcem na B4 i zdobywam hetmana, a dwa, że po prostu jest za wolny. Mój atak na króla przeciwnika jest dużo szybszy niż jego, więc on tutaj powinien się bronić. No i co? I po tym ruchu komputer pokazuje już minus 10 pozycję, czyli tak jakbym miał hetmana i piona więcej. <laughs> A w materiale mam piona więcej, więc no pozycyjnie jest miazga. No i przeciwnik tutaj już no, jakby hetmana stracił, nie może nic z tym zrobić. I tu jest, w sumie złapałem zawias przy tym ruchu teraz. Czy on, kurczę, na pewno nic mi nie może zrobić. Się tak zastanawiałem, zastanawiałem. No bo tak, wieża patrzy na tego króla, ten pion może zbić i kiedyś tam w przyszłości coś zaatakować z odsłony. I tego króla mi gdzieś tu zablokować. I się zastanawiałem, czy po prostu może mi wtrącić jakieś szachy, jakbym zbił tego hetmana. No jest naprawdę strasznie długa rozkmina. No i potem ogólnie stwierdziłem, że muszę zdobyć tego hetmana i będzie się wszystko trzymało. No i stwierdziłem, że finalnie wybiję tego hetmana, co tak obiektywnie <laughs> nie jest najlepszą decyzją, bo dokładniej byłoby tutaj wrzucić szacha, żeby nie było mata, musi odbić. Ja tu odbijam.
No i wtedy mam ładne widełki skoczkiem i jakąś figurę mu tutaj odbijam i on już po prostu ma za mało materiału, żeby zaatakować mojego króla, który ma taką strukturę wokół siebie. Jeszcze tego hetmana gdzieś zawsze można wtrącać, więc to byłoby lepsze rozwiązanie, ale finalnie stwierdziłem, że zbiję hetmana i może przeciwnik będzie próbował jeszcze na siłę robić jakieś właśnie poświęcenia wieży, cokolwiek, to ja po prostu sobie odbiję tego gońca i no, pozycja będzie nie do ruszenia. Także finalnie wybiłem, przeciwnik tu prawidłowo odbił gońcem. No i pozycja jest totalnie wygrana w tym momencie. Ja się tylko zastanawiałem, gdzie mogę mieć jakiś problem. No i stwierdziłem, że zagram sobie tutaj hetmanem. Jeśli przeciwnik by się jakoś tu bronił, to potem tu bym przesłonił tego gońca z atakiem na tego i jakoś tam bym chwilkę ustał tę pozycję, spróbował jeszcze wymienić jakieś figury, no i potem bym mógł już spokojnie przejść do matowania. No ale przeciwnik tutaj po prostu zbił pionem, no ale to jest zupełnie za wolne, bo w tym momencie leci ten pion, no i jedyną jego obroną byłoby tutaj zagranie pionkiem na C3. No ale w tym momencie przeciwnik poddał partię, no bo jakby nawet jak zagrywa na C3, to ja po prostu biję skoka i jak on będzie szukał jakichś tam kolejnych szachów, nie wiem, co by tam komp pokazał, że jest najlepsze. Po prostu odbijam królem. No i on tu potem może szukać jakichś tam opcji, żeby mnie szachować. No ta opcja nie wchodzi. W sumie bezpośrednio nie ma nawet żadnego szacha po tym wszystkim. Więc po prostu po tym ruchu, no to przeciwnik się poddał i partia się zakończyła. Także no, działo się dużo. Przeciwnik bardzo dużo ryzykował i szedł mega ostro na mnie, <laughs> ale najwidoczniej taki ma styl gry. No ale w tym wypadku <laughs> no cóż, no po prostu nie miał szans. <laughs> Był zupełnie za wolny, żeby móc mi zrobić jakąś krzywdę.
Zupełnie się przeliczył, no i co? I w tym oto sposobem wygrałem swoją pierwszą partię czarnymi. Jako że ten przeciwnik no, już grał wiele turniejów, z tego co się go pytałem, to grał nawet naście turniejów, to no, on już ma trzecią kategorię, to dzięki temu, że z nim wygrałem i miałem jeszcze ileś tam wcześniej wygranych, to udało mi się zdobyć czwartą kategorię, co po takim początku turnieju, no to jest rewelacja, że mi się udało jeszcze taki wynik złapać. No i co? No ten turniej tak się rozkręcał, rozkręcał i się skończył. <laughs> No, ale no, myślę, że mogę być tam jako tako zadowolony, no bo finalnie zająłem 44. miejsce na 106 zawodników. No i startowałem z rankingiem 1000, a kończę z 1356, także bardzo dużo oczek mi przybyło. No ale też fajna taka szarża na koniec, no bo wygrałem jakby z 5 ostatnich partii 4. No tak się ułożyła sytuacja, że no, przeciwnicy nie byli tak mocni jak na początku i no, po prostu grając w miarę solidnie, to no, udawało się ich pokonywać. I co? No, myślę, że turniej fajny. No, super przeżycie, że się udało zagrać z Jankiem. Udało się poznać osobiście Zbycholuda, czyli arcymistrza Paklezę, również arcymistrza Jakubca, także takie osoby, od których gdzieś tam dużo się uczę w internecie, no to już znamy się, że tak powiem. No i tak się kończy ten turniej. No, mogę być względnie zadowolony i zobaczymy. Jakieś turnieje na pewno będę sobie szukał dalej, zobaczymy, co tam się trafi. No, ale na teraz, no to co? Można odpalić sobie szampana i trochę wypocząć po tym całym długim wyjeździe, wszystkich perypetiach. Więc dziękuję bardzo za oglądanie tutaj całej serii z tego turnieju. I co? Życzę udanego tygodnia. Do zobaczenia.